Prankujemy moją siostrę. Ona cały czas siedzi i ogląda i wpadłem na pomysł, żeby wziąć i nagrać jej nasz cały ogródek po to, żeby potem na smart i to wyświetlić. Dobra, idziemy to robić szybko. Więc musimy ogarnąć GoPro. GoPro, takie małe urządzonko. Więc lecimy do domu. Musimy wejść garażem. Udało mi się wbić do łazienki. Jestem u nas w łazience. No jak słyszycie, to są wszystkie takie ten. I mega cicho, bo y, mam rozładowane GoPro. Czekam, aż się naładuje i nagrywamy, bo chcę wam to nagrać tutaj też na telefonie, żebyście mieli z tego fajny odcinek z shorta. Ale mam podnięte GoPro, zauważyła mnie, opowiadała, co tam maluje, a tak naprawdę siedziała na telewizorze, bo już ją widziałem. Ale czekamy, pomontuję tego shorta i zaraz się widzimy. Tu mam GoPro, które się w tej chwili ładuje i ma... Nie wiem, czy zobaczycie. siedemnaście procent. Tu jest podpięte, podpięte i tak idziemy. Pyta, co stanie się z domem. Dom będzie tam, gdzie będzie cały skład. Uff. Dobra, lecę to nagrywać. Mamy tutaj cały ogródek. Można wejść na trawę. Tu jest trampolina. Jacuzajka się grzeje. Cały ogródek. Tutaj, no, możesz sobie posiedzieć tutaj, pomalować możesz sobie ten, a nie tylko telewizor w tym domu. Możesz nawet grilla zrobić i iść do niania. Kumasz, a tu możesz sobie poleżeć na trawce i zrobić piknik. Mega fajne, mega, mega atrakcje po prostu. Pięknie, pięknie tu jest, a możesz przecież iść tu, pojeździć tym swoim konikiem czy czymś tam. Zapraszam, zapraszam, możesz, możesz wejść. Możesz wyjść z tego domu. Dobra, lecę do teraz montować i widzimy się już. Nawet nie wiem kiedy, ale no. Wyszło to w miarę fajnie. Fajny prank, a może wam jeszcze pokażę jej reakcję. Zmontowane. Zostaw suba, bo więcej takich pranków. Ła!